Zaprosiłem również dzisiaj do naszej audycji pana profesora Piotra Jaroszyńskiego, który zawsze tak pięknie nawiązywał do wszystkich spraw związanych z naszym posłannictwem jako Polaków, z naszym przywiązaniem do tych wszystkich rzeczy, które są najistotniejsze i najważniejsze, aby ten naród, któremu nadano tyle różnych wspaniałych spraw, mógł je dźwigać i przenosić na dalsze pokolenia. Szczęść Boże, panie profesorze, serdecznie witam na audycji rolniczej.
A witam, szczęść Boże, pozdrawiam wszystkich, całą rodzinę Radia Maryja.
Panie profesorze, rozpoczęliśmy oczywiście tą radosną pieśnią 3 maja, dlatego że dzisiaj jest to wielkie święto od tej strony właśnie Konstytucji 3 maja, no coś wielkiego dla polskiej wsi, tak bym to powiedział, no wtedy inaczej to się nazywało, ale przecież to był ten pierwszy krok, który stworzył inne spojrzenie na ludzi uprawiających ziemię, na ludzi będących jeszcze chłopami pańszczyźnianymi.
Tak, to był ten moment, w którym postanowiono wobec tak trudnej sytuacji, w jakiej znalazła się Polska, uświadomiono sobie, że nie będzie narodu tylko szlacheckiego. Naród musi objąć mieszczaństwo i również chłopów. I właśnie te zasady wpisano w Konstytucję 3 maja po to, żeby sukcesywnie pracować nad całym narodem polskim. To było zadanie bardzo trudne, bo to nie jest tak prosto, to wymaga edukacji, kultury, to jest bardzo długi proces. I ten proces w tym momencie stał się tylko symbolem, ponieważ jak wiemy, zaborcy, a zwłaszcza chytra Rosja, zdawała sobie sprawę z tego, że Polska wyjdzie wzmocniona, jeśli konstytucja będzie obowiązywać. I dlatego też tę konstytucję odrzucono. A ona była później symbolem kierunku, w jakim Polacy mają iść, jeśli rzeczywiście chcą tym razem niepodległość odzyskać. I teraz właśnie to, co jest ważne, żebyśmy tego nie zgubili z oczu. Idea konstytucji, tak jak to wyjaśnia Adam Mickiewicz w swoich wykładach paryskich, była taka, była odwrotna niż to, co działo się we Francji po rewolucji francuskiej. Mianowicie we Francji chodziło o to, żeby naród zniżyć do pospólstwa. W związku z tym wszystko to, co było wyżej, no to trzeba było skrócić o głowę i po to wymyślono gilotynę. Natomiast w Polsce idea była taka, żeby właśnie tych, co są niżej, żeby podnosić wyżej. I to nie tylko chodziło o to, żeby chłopi mieli ziemię, ale chłopi perspektywicznie mieli wejść do rodzin szlacheckich, uzyskać herby. To było bardzo ważne. To była ta symbolika, która włączała warstwę chłopską w dzieje i w odpowiedzialność za państwo.
Czując się właśnie kimś wyższym, kimś, kto poprzez poczucie historii i poczucie aspiracji kulturowych rzeczywiście jest nie tylko właścicielem, ale kimś, kto może bronić państwa, może bronić ojczyzny i może tworzyć kulturę narodową. To była taka idea. I ta idea została zatrzymana przez zaborców i ona jakby z ponownym impetem odrodziła się po upadku powstania styczniowego, które w zasadzie było powstaniem szlacheckim, kiedy po raz kolejny uświadomiono sobie, że bez nobilitacji chłopów nic z tego nie wyjdzie. Więc to były te dwie jakby takie tendencje. Oddolna, polska, rodzima, wspaniała, kiedy chodziło o to, żeby podnosić kulturę polską, kulturę całego narodu, a z drugiej strony zaborcy, którzy koniecznie spychali nas w dół, żebyśmy sobą nic nie reprezentowali, żebyśmy nie posiadali żadnej kultury, która pozwala na to, żeby wspólnie działać i wspólnie odpowiadać i mieć własne, niepodległe państwo, ceniąc wolność i niepodległość, bo tego też trzeba się nauczyć. I właściwie to, co się działo po roku 18, to była właśnie odbudowa całego narodu w oparciu o najwyższe wzory polskie. A to, co stało się wraz z wybuchem II wojny światowej i po końcu wojny, kiedy Polska dostała się w szpony sowieckie, to był właśnie powrót do czasów zaborczych, czyli chodziło o to, żeby znowu Polskę sprowadzić do poziomu proletariatu, którego jedynym pragnieniem jest praca i rozrywka, nic więcej. Natomiast żeby ten lud właściwie nie cenił niepodległości, ojczyzny, kultury, rozwoju, aspiracji, żeby tego w ogóle nie było. I my właściwie jesteśmy ciągle na tym etapie. Proszę zobaczyć, że kiedy patrzymy, obserwujemy nawet życie na wioskach, to widzimy, że ci ludzie jakby nie mają wyższych wzorów, oni nie mają do kogo się odwołać. No, tym jedynym wzorem, tak jak dawniej był dwór, tak teraz stał się telewizor, ale telewizor wnosi ze sobą w bardzo wielu kanałach jak najgorsze wzory. W związku z tym ci ludzie mają tradycyjne wzory, które trzymają ich mocno przy ziemi i przy wierze, ale jeśli chodzi o wzory kulturowe, to mają jak najgorsze i są rozdarci. Dlatego, żeby temu jakoś zaradzić, trzeba właśnie pokazywać najlepsze wzory polskie, żeby wioska chciała być polska w znaczeniu kulturowym, a nie tylko, że będziemy chwalić chłopa na wsi i mówić, jak on ciężko pracuje, bo oczywiście, że ciężko pracuje, tylko jest jeszcze ta cała sfera odpowiedzialności za państwo i za kulturę, której teraz nie niesie, po prostu nie niesie i tego trzeba wszystkiego się uczyć i tego musimy uczyć za pośrednictwem tych mediów, takich jak Telewizja Trwam czy Radio Maryja, które mogą pokazać i kierunek, i wzory, bo tego właśnie nie ma. To jest chyba najboleśniejsza sprawa, że zatrzymaliśmy się gdzieś, bo nie ma tej warstwy, która pokazywałaby, jakie mogą być wspaniałe polskie wzory. I to jest jakby ta praca, którą musimy wykonać, bo inaczej będziemy tracić kolejne pokolenia, które będą tylko miały tę ambicję, żeby gdzieś dostać jakąś pracę i przetrwać. No ale celem narodu nie może być przetrwanie. Celem narodu musi być rozwój, muszą być jakieś idee. Dopiero wtedy mówimy, że to jest naród, a nie tylko lud.
Panie profesorze, biskup Roman Andrzejewski w swoich homiliach, w spotkaniach z rolnikami bardzo często wskazywał na to, że taką enklawą, która właśnie była tym zaczynem do wszystkiego dobrego na wsi, to był dwór, bo tam się rozpoczynało nie tylko nowoczesność, ale przede wszystkim tam cała tradycja, cała nadzieja, te wszystkie rzeczy były bardzo mocno realizowane i stamtąd się chłopi wiele rzeczy uczyli. Etos pracy rolnika, etos chłopa w Polsce w tej chwili dosyć mocno jest zagrożony. Czy pan profesor widzi, że jeszcze jest jakaś nadzieja, że te wartości, które jednak odziedziczono przez pokolenia walczących o wolność, o suwerenność, o niepodległość chłopów polskich, będą jeszcze realizowane?
Oczywiście, bo my mamy znakomite wzory, one są zapisane na kartach literatury, one są uwiecznione w obrazach, one są uwiecznione w muzyce. To wszystko jest, tylko trzeba się po to schylić, ale musi być też autorytet, który powie, słuchajcie, idziemy w tym kierunku, bo nawet jeśli popatrzymy właściwie na życie kulturalne na wioskach, no jedyna to jest dyskoteka, no i w niedzielę pójdzie do kościoła i koniec, nic się nie dzieje, a tak całymi dniami leżą przed telewizorami, mają po 10 telewizorów, leżą i patrzą się, jak pracę wykona, to już leży i patrzy się stary, a młody jak wróci do szkoły, no też się patrzy, nic nie robi. Więc właściwie odłogiem leży to całe bogactwo naszej polskiej kultury, która była właśnie tworzona w chwilach trudnych, gdy osiągała najwyższe szczyty, była tworzona z myślą o podniesieniu narodu. To była ta wielka misja i to udało się zrobić. Ale potem na nas napadnięto i puszczono ten zakalec nienawiści do pewnych warstw społecznych za pośrednictwem komunizmu. No i my nie możemy z tego do tej pory nie możemy się wyleczyć, bo ta trucizna ideowa jest gorsza od zmian, jakie miały miejsce w zakresie gospodarki czy ekonomii. Więc to jest kwestia ksiądz, nauczyciel, rodzice.
Materiały są. To są nasze polskie wzory. Można zacząć od prostej rzeczy, od tego, żeby jakoś ten pokój uporządkować, żeby ten pokój był miejscem, które wyraża kulturę polską, żeby otoczenie wokół domu było polskie. Mamy wzory cudowne i tego nie chcą robić. Więc tu jest właśnie ten problem, przełamać ten opór po to, żeby się otworzyć na piękno kultury polskiej, które jest czymś unikatowym w całym świecie. I dopiero wtedy nastąpi jakieś takie odblokowanie, odbicie od punktu, w którym my nie wiemy, potrafimy krytykować, negować, to źle, tamto źle, ale gdy pytamy o dobre wzory, to właściwie nie wiadomo, gdzie się zwrócić. No więc trzeba się zwrócić do naszego dziedzictwa, do naszych wielkich pisarzy, do Mickiewicza, Sienkiewicza, Słowackiego, Żeromskiego, Rodziewiczówny i tam wszystko jest.
Reymonta.
Tam jest wszystko pokazane, co należy robić.
Serdecznie dziękuję, panie profesorze, za te piękne wskazówki. Serdecznie dziękuję jeszcze raz za udział w dzisiejszej naszej świątecznej audycji. Myślę, że jeszcze będziemy mieli okazję w ramach Duszpasterstwa Rolników nieraz z panem profesorem się spotkać. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, dziękuję.
Proszę państwa, trzeci aspekt dzisiejszego